Cześć siemanko, ja jestem Dawid, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta, bodajże szósty. Dzisiaj zrobimy sobie tarczę i kilof. I tak w ogóle wczoraj ogarnąłem sobie coś takiego. Jak tu skończyłem odcinek, no to chodziły takie stworki, no i zniszczyłem tego stworka i coś takiego wyszło. Też chyba na tarczę, żeby pokolorować. Tarczę tutaj sobie zrobiłem przed odcinkiem. No i teraz to jakoś zrobimy. Nie wiem, jak to się robi, ale chyba coś takiego powinno być. Że jakoś się to zamienia czy coś. Nie wiem jak, ale wiem jakoś, że to się robiło. Nie wiem, jak to się robi. Piszcie w komentarzach. A tak w ogóle w sumie możemy gdzieś na pustynię iść. Bo trzeba troszkę kaktusów. No i coś jeszcze, jakieś surowce trzeba zdobyć. Piasek. Za niedługo może coś będziemy robić schodami. Ktoś dołączy na serwer. No i by było spoczko. Troszkę piasku. Co to jest? Trzeba to sprawdzić. Aha. Co? Co to jest? Co to jest? Dobra, nie zbieram te kaktusy, bo chcę zobaczyć, co to jest. Co to ma być? Co? Nie wierzę, co to jest? Co? Czy to jest wioska?
Co to? Piecek jakiś biorę. Dobra. Co? O, sprzyda się, pszenicka się sprzyda i chlebuś. Kaktusy w sumie też. Jakby ktoś dołączył na serwer, no to do prankowania. A to malutka ta wioska. Ale dobra. To się sprzyda. To też. Dobra. Tu są te same rzeczy. Nie, no jak tu zejść, jak tu zejść? Dobra, robimy coś takiego. Aha, bo to jest ta tarcza. A to co jest? Kolejny domek. O Boże! Co? Ile tego jest? Ile tego jest? Ale pięknie. Ale pięknie. Dobra, tu jeszcze są trzy domki. Czy tu coś jest? O, to się sprzyda, to się sprzyda. Spoczko. Bierzemy to. Tu coś jest? <gasps> Dywanik znowu. Uuu, jak fajnie. Będę miał dywanik. Ale się cieszę. To zniszczymy, tu nic nie ma. Tu coś jest? A tu już byliśmy. Dobra. Jak tu znowu zejść, żeby nie stracić serduszek? O, fajnie. Nie ma żadnych pól. Dziwna ta wioska. Ale przynajmniej jest pszenica. Cieszę się.
Dobra. Tu też jest 30 kaktusów. W sumie już nie trzeba zbierać. Dobra, wpiszemy taką komendę jak kill. Dobra, i git. Jesteśmy w domku. Co tu mamy zrobić? To trzeba dać tak. A nie tu, co ja robię? Dobra, coś takiego. Chlebuś tu damy. To tak. To tak. O, dobra. Spoko. To możemy dać tak. Dobra. Ten blok tu damy. Farmę powiększymy. Nie wiem za bardzo, który to ma być odcinek, ale dobra. Chyba szósty. Dobra, tu damy coś takiego. Spoczko. Aha, i przed tamtym odcinkiem ogarnąłem perłę Endermana, bo zabiłem go. No przed tym odcinkiem nawet bym to powiedział. Nie przed tamtym. Bo ja trzeba teraz zrobić łuk. Pajęczyny, robimy łuk. Bo strzał już mam 27 ze szkieletów. Łuk chyba się tak robi.
Sterowany broń. Łuk. Dobra, jak to się niby robi? Łuk. Aha, patyki. Zapomniałbym. Zapomniałbym, drodzy widzowie. No i git, mamy łuk. Z grubsza to fajnie. No i dobra, tego odcinka to może już być na tyle, tylko zabijemy te zombiaki. O 20 level. Jeszcze creepera i zombiaka. Bo potem się tu spełnią. Nie no, kolejni. Dobra, to do widzenia, pa, pa.